Siema, z tej strony Symi, jest ze mną Rion.
Eee, nic nie słyszałem, ale siema.
Powiedz nam, Rion, co masz ciekawego do opowiedzenia?
Eee, chciałem powiedzieć, że jest rekrutacja na czatownika. Ty mi lepiej powiedz, czemu nie mam skina. Dobra, o. Rekrutacja na czatownika, więc na Discordzie macie wzór, piszecie tam i może ktoś z was dostanie czatownika.
Wyniki rekrutacji podamy za siedem dni.
No, mniej więcej.
Wszystko będzie ogłoszone na Discordzie.
Dokładnie. To pokażę im jeszcze spawna na nową edycję. Nie jest jeszcze skończony, ale niech będą mieć kawałek. Tak przejdź tylko i tyle.
No tak to wygląda.
Dobra, za dużo już pokazaliśmy. Koniec. <laughs> No, to piszcie tam podanie na Discordzie, siema.
I don't wanna waste your time. Feels like forever, even if forever's tonight. Just lay with me, waste this night away with me. You're mine. I can look away, I just got.